Cześć! Dziś na szybko poruszę temat zmian na kanale po wakacjach. Zapraszam do oglądania. Przypały Warszawy. W związku z uruchomieniem nowej serii o osobach łamiących przepisy i jeżdżących bez opamiętania po chodnikach i parkujących na przystankach autobusowych, wszystko co z tego lądowało w serii Przypały Warszawy, wyląduje w nowej. Oprócz tego do serii tej przestanę dodawać odcinki o kierowcach, także poza chodnikami i przystankami. Bonusy Warszawy. Do serii przestanę dodawać filmiki z dobrych zachowań kierowców. Chodzi o to, że od kontentu Stop Cham są już serie. Inne zachowania osób postronnych dalej będą lądowały w tych dwóch seriach. Na biegu. Seria ta jest serią wakacyjną, więc zostaje skasowana po wakacjach. Warszawskie nowości Shorts, Przypały Warszawy Shorts i Podwarszawskie nowości Shorts. Serie te zostaną skasowane po wakacjach. Stare odcinki tych serii pozostaną, ale nie będę dodawał nowych. I ostatni podpunkt na dziś, to nowa seria Warszawscy pogromcy chodników i przystanków autobusowych. W ramach serii będę dodawał chamskie zachowania kierowców hulajnóg elektrycznych, rowerzystów i kierowców samochodów na chodnikach, trawnikach, ścieżkach rowerowych i przystankach w granicach stref Z T M. To na tyle.